Cześć. Byłem na złomie, wydałem 10 zł i zobaczcie, co udało mi się dopaść. Tutaj będę liczył na waszą pomoc. Może ktoś z was ma wiedzę. Taki hełm kupiłem. Tak to wygląda. I jeszcze z resztkami skóry. Wygląda mi na strażacki, ale kurczę, pewności nie mam. Tu ma wgniotkę. Poza tym jest nawet nie najgorszym stanie. Jak macie wiedzę na ten temat, to dajcie proszę znać w komentarzu. Coś takiego. Szkoda mi było to zostawić na hałdzie. No i do tego jeszcze takie zakupki. Resztka stycznika. Ale widzę, że styków część została, nie ma tylko cewki. Kolejny stycznik połamany, bo nie chciały się śrubki dać odkręcić, więc wymontowywałem butem. Tutaj ceweczka elegancka miedziana. Taki stycznik też z buta wyjęty. To jest resztka od tego. Druga część. No i trzeci stycznik, który <laughs> mocniej dostał, ale zobaczcie, jakie tu są grochy wielkie. No, jest tu czapeczka całkiem niezła na miedzi. Do odpalenia włączniczek. Sprawdzę, przyda się do listwy, którą ostatnio ze złomu przywiozłem. Jeszcze resztka stycznika. Oczywiście nie pominąłem tych styków, które mi powypadały. Cewka. Tu jeszcze jeden styczek. Zapalniczka do samochodu. Taka śmieszna mała. Przyda mi się. Jakieś kluczyki.
I dwa dławiki. To oczywiście na miedziuchę. Dyszka zainwestowana. Myślę, że się spokojnie zwróci. A ja biorę się za demontaż tych styczników. I na końcu, jak zawsze, zobaczymy, co się uda z tego wydłubać. Zapraszam Was na film. Tu ładne, ładne. Troszkę z tego się uda wydłubać.
Tak to wygląda. Dławiki zostawiam sobie na później, jak mi się ich więcej nazbiera, to rozbiorę hurtem. No troszeczkę styków jest. Te muszę sprawdzić, czy one czasem nie są do wydłubania. Zerknę. Dokładnie tak.
No dobra, idę to poodpalać. Zobaczmy, co się udało z tego wydłubać. Stal. Nie zobaczymy za dużo. 400. 810 gramów. Są kabelki 57 gramów do oskurowania. Mosiądz 164 gramy. No i oczywiście groszki. 14,69 grama. Całkiem fajnie. A razem udało mi się do tej pory nazbierać dokładnie 120 gramów. Także pomalutku do przodu. Do kilograma daleko, ale małymi kroczkami jakoś się dojdzie. No i zapomniałem o miedziuszce. 140 gramów dokładnie. Dziękuję Wam serdecznie za wizytę. Zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.